Rzecznik wskazuje warunek. Inaczej możemy zapomnieć o wakacjach. Stan epidemii COVID-19 w Polsce. Rzecznik MZ, utrzymuje się tendencja spadkowa. Mamy kolejny dzień utrzymującego się spadkowego trendu liczby zakażeń SARS-CoV-2. Dzisiaj mówimy o spadkach na poziomie 30%, powiedział rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz. Widzimy, że na ten trend nie wpłynęły święta wielkanocne. To znaczy, że upłynęły one w dużej odpowiedzialności, dodał. Jak przekazał rzecznik MZ, najtrudniejsza sytuacja jest wciąż w województwie śląskim. Zajętych jest tam 80% łóżek covidowych, ale nie jest już potrzebna relokacja do innych województw. Trudna sytuacja jest też m.in. na Mazowszu. Liczba zakażeń w skali kraju to jedna strona medalu. Drugą są łóżka covidowe i łóżka respiratorowe. Tu też widzimy trend spadkowy, ale jest on bardzo niewielki, zauważył Andrusiewicz. Biorąc pod uwagę liczbę zajętych łóżek i respiratorów, nie możemy jeszcze hurra optymistycznie podchodzić do przyszłości, powiedział. Jak dodał, sytuacja w szpitalach nadal jest trudna. Jeśli pozwolimy sobie na zbyt poluzowaną majówkę, możemy zapomnieć o szkole dla dzieci czy wakacjach, zauważył Andrusiewicz. Możliwe obostrzenia regionalne. Jak powiedział rzecznik MZ, rozważany jest regionalny wariant obostrzeń pandemicznych w kraju. Zobacz też, zmiany w obostrzeniach. Minister zdrowia, decyzja prawdopodobnie w środę. Ministerstwo Zdrowia poinformowało dziś o kolejnych 9246 przypadkach zakażenia koronawirusem w Polsce. Z powodu COVID-19 zmarło 601 osób. Tym samym liczba zdiagnozowanych przypadków w naszym kraju wzrosła do 2 704 571, a zgonów do 62 734. Wykonano łącznie 9 006 539 szczepień. Ponad 2,3 milionów osób zakażonych SARS-CoV-2 wyzdrowiało. W kraju zmienia się harmonogram szczepień przeciw COVID-19. Przyspieszamy, przekazał szef KPRM i pełnomocnik rządu do spraw Narodowego Programu Szczepień Michał Dworczyk.